Dzień dobry, dzień dobry. Witam Was w czwartek rano. <clears throat> No nie wiem, czy lepiej się czuję, ale, ale może być jakoś, jakoś dam radę. Słuchajcie, zobaczyłam, że nie mam grzybów, albo gdzieś tak utknęłam, że nie mogę ich znaleźć. Jeszcze będę szukała. Więc trzeba jakieś, jakoś radzić. Ostatnio zakupy, zakupiłam, w promocji były gry, <laughs> grzyby suszone shitake. No i one wyglądają tak, no. To są zdrowotne grzybki. To opakowanie chyba cztery niecałe złote. One są takie ciężkie, dosyć fajne. Zaraz je będę moczyła. I z braku polskich grzybów, bo te chyba nie rosną u nas, chyba że sobie posadzimy. No to po prostu e, zrobię bigos z grzybami shitake. E, nie wiem, czy ktoś miał, robił tak bigos polski z grzybami shitake, ale ja <laughs> jestem, ja jestem zmuszona, także moczę i robię bigos. Tutaj mi się gotuje zupina dla kur, obiereczki wszelakie, dodam jeszcze kaszy. No i oczywiście przypraw. I znowu nie kupiłam majeranku, bo daję im majeranek, kurkumę. Takie rozgrzewające te przyprawy. Trudno. Pieprzu też daję kurom. Trudno. No nie wiem, może ktoś mi kupi po drodze, bo ja nie mam zamiaru wychodzić. Naprawdę. Jutro mi Iwa przy, prezent przyjdzie do paczkomatu. Dzisiaj chyba, to nawet dzisiaj chyba nie pojadę. Siedzę dzisiaj i dopiero jutro pojadę, więc może sobie ten majeranek kupię. Także tak, o. Bigos z grzybami shitake. I mamy gotowania ciąg dalszy. Tutaj podsmażam, tak troszeczkę podsmażę, dodam trochę wody, wiecie, żeby to tak trochę się udusiło. Yy, cebulkę zaczynam robić bigos, który będę gotowała ze trzy dni pewnie. Tutaj już są namoczone. One przepięknie pachną, naprawdę, te grzyby tak pachną. Yy, zaraz je trochę będę kroiła, może na cztery. Na cztery. I będę wrzucała do kapusty, która tutaj zaraz kiszona wyląduje. Ja robię tak zawsze dwie trzecie kiszonej kapusty plus gotowana kapusta słodka, nie? Czyli jedna trzecia kapusty słodkiej.
Bogaty taki będzie, dużo mięsa, bo to wiecie, im więcej, im mniej węglowodanów, tym lepiej. A tutaj mi się robi kapusta na, z pieczarkami na, na co? Farsz na pierogi i krokiety. Być może zrobię jeszcze te paszteciki, ale to chyba z samych pieczarek. Nie wiem, zobaczymy do barszczu. Dzisiaj to i pierogi, i krokiety, a jutro barszczyk czerwony będzie. Flaki i myślę, że dzisiaj ugotuję rosół na flaki, bo z tego mięsa, co tam się zrobi, na, na ten rosół, co będzie się gotował, to po prostu zrobię nadzienie mięsne do pierogów oraz, a jeszcze łóżka, ojej, oraz to nadzienie mięsne oraz pasztet. Chcę pasztetu trochę zrobić. Mam te kury chyba dwie takie, wiecie, w całości, więc trzeba je wyjąć, rozmrozić i włożyć, ugotować. O, i zaraz tutaj to się troszeczkę zeszkli. Wkładam kiszoną kapustę, troszeczkę podgotuję. Ona musi się trochę sama podgotować. I później grzybki, później kapustę e, słodką i mięso włożę. Mam chyba karkówkę, nie wiem, zobaczę co tam jeszcze, bo chyba będę piekła też karkówkę. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Wędzonki czekają. Słuchajcie, stoją na balkonie w, tor w tych w pojemnikach, bo nie chcę marnować garów, nie? No i tak wychodzi właśnie. I dzisiaj znowu gotowanie. No taki mam dzisiaj dzień. Nic nie będę ściemniać. Także do później. Pokroiłam te grzybki na cztery, czasami na dwa, bo są różnej wielkości. Woda cała została. Tu nawet nie ma piachu, wiecie, bo one są hodowane na takich balotach jak boczniaki, zapewne. I wrzucamy wszystko. O. Myślę, że tych grzybów starczy, nie? Zaraz będę kroiła mięsiwo. I wszystko na raz. Dodam to w trzy dni. Słuchajcie, jak to codziennie będę przygrzewała, bo wiecie, że bigos jak się przygrzewa, codziennie podgrzewa, to on jeszcze nabiera smaku, przyprawy. W zasadzie to bym powiedziała, że to jest taki śmietnik, nie? No.
Także tak. I zaraz mięsiwo kroję, wrzucam. Później yy, kapustę i na malutkim ogniu będzie sobie dochodziło. Tak się prezentuje bigosisko na parę godzin po wstawieniu. Rano Wam nagrywałam. Yy, jest tu tak szynka, schab, pokrojone wszystko. No te grzybki, one są już miękkie. Tylko jeszcze muszę do, dodać. A, dodałam jeszcze tak, te, takie jakieś, miałam rodzynki jumbo. E, miałam, trochę dodałam śliwek suszonych, trochę dodałam żurawiny. <clears throat> Wiecie, wszystko. Ja jeszcze dodam tutaj później tej kapusty słodkiej. No i tak codziennie będę to odgrzewała. <clears throat> Jeszcze przyprawy majeranku trochę więcej jeszcze. I tak powstaje u mnie ten bigos, a ja tutaj się biorę za po prostu <clears throat> multum tego wszystkiego jest. Mam tutaj już zrobiony, nie pokażę wam tego syfu, naprawdę. Zrobiony farsz y, y, wigilijny, czyli postny. Zaraz będę go mieliła i z niego zrobię krokiety. Następnie zrobię, <clears throat> no może na te pierogi mi starczy. I zrobię dzisiaj jeszcze mm, paszteciki. Paszteciki z pieczarkami. I tyle. Nie będziemy się tu, wiecie, zabijać za bardzo, nie? <clears throat> Idziemy otwierać kalendarz. Jaki cwaniak. Pod dom podłazi. Co, kochanie, chciałeś? Co? Pokaż się. No co? <clears throat> Chlapa jest, wszystko się rozpuszcza, brudno się robi, tak? Ojej. <laughs> O Jezu, płaczuś. O, chodź do mnie, chodź. Murczy. Rano dostałeś i co? Złapałeś się coś, czy nie? Co? <clears throat> Pokaż ryjka. Pokaż ryjeczka. No, także jest. Miewa się dobrze. Dobrze się miewasz, tak? Pozdrawiam was wszystkich pewnie. Zapewne. Już taki trochę jest, wiecie? Mm, taki jest miększy, miększy jest. Ciało ma miększe. Co to mięso? Ojej, ojej.
Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Dzisiaj mamy.
dwudziesty drugi.
I zostało ile?
No, tylko dwa dni.
Morda czarna przyszła. Tylko dwa. Kurczę. Ten czas leci, co?
Mhm.
I zostanie pusto. Trzeba będzie coś tutaj wymyślić, żeby to tak pusto nie było. Na tej gałęzi. <clears throat> Ja mam trochę katar. Gardło trochę zawalone, ale to nic.
Długopis taki o.
Stitch.
Mhm.
Super. I kubeczek na co?
I taki kubek. No, jakieś długopisy.
No właśnie, bo ty tam masz taki pojemnik. Oj, mruga mi ta, <laughs> o, mruga mi ta ostatnia żarówka, która się świeci. Bo ona była, ona była najmniej używana. Jeszcze są niewymienione, dlatego tak ciemno. Jeden jest czerwony, drugi jest niebieski, wiesz?
Tak?
Tak.
Mm.
Musisz odbić tu.
A wiem, wiem.
Czy już zepsułeś? No. <laughs> Oglądasz? Ciekawe, nie?
No.
Mordko. Patrzcie, jakie tanie. Mówię, wezmę. Żegnamy się powolutku. I Kaja przy, przypałętała się. Kaja, Kaja. Kaja, no chodź do mnie, chodź tu. Chodź, wielkoludzie, chodź, nie bój się, chodź. Kaja jest skromna dziewczyna.
Już naprawiłem.
Dobra. To nie wiem, chyba już będę kończyła. Trzymajcie się. Pa, pa. Do jutra.